Cześć, jestem Kasia i koordynuję serię dialogów związanych z klimatem i środowiskiem w Fundacji Nowej Wspólnoty. W dialogu Dzika przyroda dla zwierząt czy dla turystów wzięło udział piętnaście osób z całej Polski. Byli wśród nich biolożka, edukatorki przyrodnicze, ludzie z wykształceniem leśniczym, właścicielka agroturystyki.
Co wzbudziło emocje? Brak wrażliwości na przyrodę, bezmyślna polityka, przedmiotowe traktowanie natury i utrata relacji z dziką przyrodą. To, w czym uczestnicy się zgadzali, to fakt, że w naturze wszystko jest połączone i każda ingerencja może wpłynąć na jej inne elementy. Ważny jest szacunek do przyrody i budowanie z nią więzi. Potrzebujemy zrównoważonego rolnictwa i turystyki. Tym, co kształtuje nasz stosunek do dzikiej przyrody, jest dzieciństwo spędzone na wsi, obozy harcerskie, studia biologiczne, osobiste doświadczenia z przyrodą, czy praca w turystyce albo leśnictwie.
Przed nami kolejne dialogi, już na inne tematy. Wejdź na w w w kropka polski dialog kropka p l i zapisz się. Do zobaczenia.